Yo, cześć, witajcie mordeczki, z tej strony Ninja Kubixa. Dzisiaj zagrałem sobie w piłkę nożną. Także może na, na początek kupimy sobie zawodnika. Cyk. Dziękuję bardzo za zawodnika. L. Fajerwerki do naszego. Asja jakaś X D normalnie. Dobra. O, na razie dajemy tutaj. I polecimy sobie z pierwszą gierką. Cyk, dobra, takimi lecimy. I lecimy. Dobra, trzeba się skupić, trzeba postrzelać, a nie. Dobrze, mamy to, masz to. Ale zapomniałem wam powiedzieć. I dzisiaj używamy słowa gol, czyli jak na przykład powiem V gol, to więc dzisiaj słowo gol. Dobra, odbierz gol. No widzowie, gol musi być, no. Widzowie, zostawcie gola pod tym odcinkiem, no. Ajdź, źle zagrało, niestety gol. No musicie gol odebrać. Macie gol, dobra, lecimy. Cavani gol, Cavani, Cavani chyba nie, dobrze. No, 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 Cavani, gol. Cavani, ajdź. Cyk. Ło, kurczę, gol. Prawie byłby gol. Dobra, lecimy dalej. Lecimy. Ui. Dzięki, gol. Gol, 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 gol. Musisz. Cavani, gol. Ajcie, obronił gol. Niestety. Niestety bramkarz obronił gol. Dobra, ćwiczyliśmy to przed treningiem. I ajdź, gol. Niestety nie ma. O kurczę, nowy będą prawie strzelił. A nowym jeszcze spróbujemy hat-tricka strzelić. Nie wiem, czy nam się uda. Gol. Musicie gol. Cavani gol musisz. Cavani gol. Cavani gol. Cavani, Cavani. Cavani. Ajdź, rożny gol. Rożny gol znowu. I uwaga, mocno i gol musi być. Gol, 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 gol. Ałaj. Gol. Ałaj. Niestety miało być gol, ale niestety gola nie ma. Szkoda. Dobra, masz to. Mamy to gol. Gol, oddaj to. Gol, oddaj to. Dziękuję, gol. Wypuścimy tutaj gola. Kurczę, nie ma gola. Dobrze, gol.
No lecisz gol, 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 gol. Jest gol! jeden zero. Ez. Nowy. Nowy gol strzelił gol. Nowy gol strzelił gol normalnie. A jak? Nowy gol strzelił gol. Dobrze, mamy go gol. Gol, oddaj gola. Gol przeciwnik, oddaj gol dla nas. Dobrze. Dobrze. No sędzia, no. A i mieliśmy jedną akcję, zobaczyłem dopiero, że nie nagrywam gol. Gol, daj mu gol. I leć, leć gol, gol, musisz, musisz gol, gol. Dawaj go dobrze. Aj ci gol, niestety. Dobrze, gol wstaw, gol. Gol, gol, aj ci. Aj, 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 niedobrze. Dobrze, nasza jest, no. No dobrze, gol, macie go, dobrze gol. No i gol, musisz go tutaj. Tutaj, no i dobrze, gol, leć, proszę, proszę, gol. No gol, no, no. No gol, no, oddaj tą piłkę, no daj tą piłkę, wiecie, że z nami nie macie szans żadnych. No chodź tu gol, no weź gola, oddaj to. Dzięki za gola. Gol normalnie musi być, znowu zaraz. Cyk, ładnie zagranie gol. Cyk, zagranie go, ładne. No dlaczego? Ajdź. No oddaj gol. Dobrze gol, brawo, brawo. Bravissimo, gol. No oddaj tego gola, no. Oddaj to przeciwnik gola, no. Daj tego gola. Dobrze, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Nie ma gola, dobrze, dobrze. Gol wybito. Dobrze, gol. Gol. Dobrze, gol. No nie. Dobrze, gol. Dobrze, gol. Wypuść go tam. Mocno. No gol, no ale do kogo? Dzisiaj jeszcze wam szybko powiem tak, że to będzie taki luźny odcineczek. No i gol lecisz. No i gol. Gol, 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 gol. Dobrze. Gol, gol. Lecisz. Gol. Aj, aj, aj. Dobra, niestety nie ma go. Aj, aj, aj. Nie, dobrze. Dobra. I koniec meczu. Gol nam strzelił, bramkę gol. Dobra, robimy.
Robimy kolejny meczek. Cyk. My teraz może takimi zagramy przeciwnicy czarnymi. Gol. Dobra, gola, gol, gol, gol. Gol musi być gol. Dobra, cyk. Cyk, dobrze, gol. Gol, masz to gol. No nie, dobrze gol, dobrze gol. No bierz tą piłkę, gol. No nie no. Czysto było, no sędzio. Co? Za co czerwona kartka, no? Halo, Hannibal. No Hannibal gol normalnie. Dobrze, gol, leć, leć, proszę, gol, leć. Gol, zaraz trzeba mu tak zrobić. I gol. Ja! Dolny róg. Gol. Gol, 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 gol. Widzicie? Jak ktoś zdobywa czerwoną kartkę, to też można gola od razu zdobyć gol. Niestety czerwona kartka i gol. Czy szkoda, że czerwona kartka gol? Ale dobrze, że gol chociaż. No a jak? Gol musi być gol. No obroń to. A no dlaczego? Na serio? Jezu, nie, dobra, dobra, nie, nie, nie. Nie, gol będzie tylko jeden gol. Gol dla przeciwników, jeden gol. Dobrze, gol, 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 gol. Gol. Ja! Drugi gol. Yeah, boy. Dobrze. Lecimy dalej. Dobra, jeszcze jeden gol. Jeszcze jeden gol dla tego przeciwnika, który miał przez chwilę piłkę, który teraz ma. No i gol musi być. Gol, hat-trick, gol, hat-trick, gol, hat-trick. U, jeszcze okieneczko. Gol, hat-trick. Dobrze, mamy go. Mamy go. Załatwionego. Dobra, gol musi być oczywiście. Zrobiliśmy jedną część, to co chciałem zrobić na odcinku. No, oj, byczki, gol. Chyba. Dobrze, nie ma. Dobrze. Jo! Brawo, gol. Tylko szkoda, że gol jeszcze nie obroniliśmy gol, niestety. Uuu, gol ładny. Gol, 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 ładnie, ładnie, ładnie wybiłeś to. Dobra, gol, oddaj to. Dobrze, gol. Gol lecisz. Ajdź, niestety gol, gol, nie ma gol. No i gol. No chodź, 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 gol. No gol, chodź, chodź. No gol. Gol, no odbierz gol. No brawo, gol. Dobrze, gol. Teraz gol, wypuść do gol. Kiweczka ładna, gol. Dobra, i czy będzie gol? Eee, no sędzio, co to miało być? Czerwona na start. Dobra, robimy gol Cavani.
Proszę. Uuu, ale bramka Cavaniego. Gol. Bramka Cavaniego, gol. Ale okieneczko ładne. Więc nie pomijam. Uuu, Cavani gol. Normalnie. cztery zero. Jedna czerwona kartka. Tak może być. Cavani. Dobra, gol, lecimy gol. Dalej, gol. Dobra, teraz przeciwnicy. Niestety gol. Niestety przeciwnicy gol muszą nam nie strzelić, nie mogą. A my gol musi być. Dobrze. Dobrze, gol. Dobrze, brawo, gol. Teraz gol Cavaniego musi być. Gol Cavani, gol Cavani, gol Cavani. Lecisz, lecisz. Łe, no sędzia na czerwoną. Sędzia na start czerwoną. Aha. No typowo, ja zostaję. Dobra, teraz trzeba dośrodkowanie ładnie zrobić. Aj, ci gol niestety nie wyszło, gol. Dobrze, gol Cavani. O! E, no sędzia, co to miało być? Gol Cavani, halo, halo. Cavani, halo, gdzie, gdzie go, gol Cavaniego? Gol. Ajdź prosto niestety przeciwnika. O! Ajdź, nie tak, nie tak chciałem zagrać. Spokojnie, mamy czas jeszcze. Gol, kurczę, myślałem, że do nas poda. Ale jednak do nas podał, ładnie, ładnie gol. U Cavani chyba gol. No dlaczego? Gol. No nie! Tak ładnie leciało. No gol miał być, no. No spokojnie, gol, jeszcze czas, gol, gol. Dobrze, opłacało gol tego się kupić gol. Zawodnika gol. No co mnie faulujecie ciągle? No i czerwona, widzisz? I po co jest opłacać się mnie faulować? Czyli teraz gramy raz, dwa, trzy i tak dalej. Dziesiątkę. Dziesiątkę lub jedenaście, jak źle policzyłem. No i... No on obronił to skubany. Skubany obronił to niestety. Szkoda. Uuu, ale ładna bramka by pykła, gdyby nie ten przeciwnik gol. Gol by pyknął ładny.
No i Cavani gol. Gol. Gol Cavani, dolny róg. osiemdziesiąta druga minuta. No i właśnie wygrywamy pięć do jednego. S gol. Uuu. No i chyba nie wyjdzie. Chciałem powiedzieć chyba wyjdzie, ale jednak chyba nie wyjdzie. Cyk, gol, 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 gol. Uuu, gol, sam na sam gol. Gol, leć, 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 leć. Uuu, gol. sześć do jednego, gol, gol, gol. S, gol, gol, gol. pięć minut doliczonych gol. I Cavani, czy będzie gol? Cavani, czy będzie gol? Cavani, czy będzie gol? Nie, chyba Cavani już nie. To już koniec. Ale tak ładnie nasi zagrali. Jedna czerwona kartka, niestety. Jest, to sprawdzimy. A. Uuu, byśmy mogli cross kupić. Oj, oj, oj. Za tyle. O nie. Niedobrze gol. Dobra. Robimy kolejną rundę. Teraz takimi zagramy, a przeciwnicy... Uwaga i stop. Takimi, dobra. Dobra, niestety przeciwnicy pierwsi zaczynają. My gramy teraz inaczej. O, ale idealnie chociaż do pogody X D. O nie, przeciwnicy Vidala chyba mają. Auć. Niedobrze, faulujemy, niedobrze, niedobrze. O nie, nie ma. Aj, ci nie zauważyłem gol. Że tutaj gol, nie ma przeciwnika gol. Znaczy, że tutaj nas nie ma. Kurczę, źle. Gol. Ajdź. No i masz to gol. Gol, wypuść tutaj gola. Dobrze, gol. Leć, leć, gol, gol, gol. Uuu, gol chyba będzie. Będzie gol? Aj, ci niestety nie. Kurczę, ale źle to zagrałem troszeczkę, ale spokojnie. Mamy jeszcze dużo czasu. O, zagranie do Vidala. Niedobrze. Jesteśmy zgubieni, ale przeciwnicy źle zagrali. Uhoho. Dobra, zrobimy zmianę. Wiem, że chyba to nie, nie wiem. Ja tak szybko ustawiam. Cyk, no. To się wytnie. Dobra. A dobrze, nic, nic nie ma gol. Że gol. No gol, ale do kogo gol, no?
Dobra, gol, trzeba gol. Ale możecie please odebrać. Dobrze, gol, brawo, gol, dobrze, lecicie gol. Lecicie, gol, gol, gol. Uuu, ale ładne przyjęcie chociaż i gol. O, niebieski, niebieski. Dobrze, trzydziesta czwarta minuta, gol. No i gol, lecisz Cavani. Gol Cavani, gol Cavani. No nie, już chciałem huknąć Cavani gol. Ale niestety się nie udało. Opa, gol. Gol i lecisz, gol, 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 gol. Ale z kim będę mógł gol zagrać? Uuu, z główeczki, ale okieneczko to ładne wyszło. Ocencie to okieneczko, czy ładne? No ocenkę, Je-, od jednego do dziesięciu. Ocencie. Dobra, lecimy gol. Kolejną rundkę gol. Gol, dawaj. Gol, no. Zaraz musi być zagranie. No oj, no nie. No miał być gol. Jeszcze nigdy nie mów nigdy, mówiłem, nigdy nie mów nigdy gol. No i gol. No i gol, gol, gol. Jest gol. Jest gol, no trzy do zera. Ajdź, myślałem, że Cavani to sięgnie. Szkoda, że to Cavani nie sięgnął. Szkoda, na serio. U, gol niestety. No, gol, gol, gol. Gol, dobrze, gol, brawo, gol. No, gol, no. Odbierz tą piłkę, gol. Vidala, brawo. Brawo, Vidala, kiwaliście gol, normalnie. Cy, gol, musicie, musicie gol lecieć, gol. Łe, no gol, co to ma być, no. O panie, o panie, wy nauczcie najpierw się grać. Dobra, zagramy tutaj. I huknij. Uuu, ale ładna brameczka by siadła, gdyby troszeczkę większa była, no to może by siadła, nigdy nikt nie wie. Nigdy nikt nie wie. Gol, może by weszedł gol. Dobra, gol. Gol. U i gol. Ajdź gol. Ajajaj. Dobra, gol. Musiałem przerwać, bo by było za długie troszeczkę gol. No i gol, możesz, możesz, możesz to zrobić. Gol, gol, masz to.
Gol, ajdź, gol, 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 gol. Dobrze, gol, nie ma gola. No i Cavani gol musi być. Cavaniego gol. Albo nowego zawodnika gol. O, dobrze, Cavani gol, Cavani gol, Cavani gol, Cavani gol. No nie, no miało być Cavani gol, no halo. Dobra, sorki, że nie zagram. Cavani, no nie, no, dobra, dobra, nie, nie. Dobra, Cavani gol, Cavani gol, Cavani gol. Albo ktoś inny gol. Kurczę, niedobrze, nie weszło to. Kurczę, niedobrze, niedobrze. Nie weszło to. Dobra. Dobrze, gol, Cavani gol. Proszę, leć Cavani, proszę gol. Strzel gola. Proszę Cavani, strzel gola, proszę. No nie. Dobra, nasze, nasze, jeszcze spokojnie, mamy czas, mamy czas. Dobra, no nie, no miało być gol, no halo. No jeszcze mamy szansę, gol, gol, gol. Łe, no co to miało być za faul, halo. Żółta, no i dobrze. Dobra, to niech tam jeszcze raz Cavani huknie. To nie ryzykuję, to nie pierwsza pana. I uwaga. Proszę, gol. Ajdź! Źle zagraliśmy teraz gol, niestety. No i koniec. No i koniec gol. Dobra, teraz zagramy sobie inaczej. Zrobimy ulepszenie tutaj. Monety. I zagramy kolejną rundę. Cyk, cyk, cyk. Wybieramy tak. Cyk i lecimy. Ale dlaczego prawie my gol sami zaczynamy później gol? U, już Cavani odebrał na start. No i Cavani gol. Uuu, Cavani gol. Jest Cavani gol. Prawie chyba okieneczko albo okieneczko. Nie wiem, później zobaczę, gdy to będę montował. No i macie to gol. Dobrze, gol, ładny ślizg, gol. Dobra, gol, ajdź, gol niestety nie było. No dlaczego żółta kartka gol tym samym zawodnikiem gol? No gol, no gol, normalnie. O, chyba gol wyjdzie. Oj, chyba gol wyjdzie. A jednak co? Jak to gol nie wyszedł? Halo. Czy dlaczego? Czemu my tego nie mieliśmy? Dobra, teraz gol przy polski zawodnik wejdzie nam. Ojć, gol. Gol, dobrze, masz to. No i gol. No nie no. Nie no, weź odejdź. Nie, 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 czekajcie, widzowie. Gol musi być. Wielki sojusz, kurczaki, gol.
Cyk, gol. Oj, chyba nie było spalonego? Nie ma. Niestety, niestety gol przepadł. Niestety szkoda, że gol przepadł. Dobry, Cavani gol. Cavani. Cavani, proszę. No i chyba Cavani to zakończy nam. Jest! Gol. Chyba tak tak, gdybyśmy nie trafili, to by byłby chyba karny. To mogliśmy nie trafiać, ale nie wiem, czy by nam sędzia to zaliczył. Nie chciałem później już gol kończyć gol. Dobra, gol. Kurczę, gol miał być. Ładne okiwanie gol miał być w zakończeniu. Ale niestety nie było. Dobra. Dobra, gol, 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 gol. Wypuść gol tutaj, gol. Leć, proszę, gol. Gol, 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 gol. Gdzie gol tutaj kiwka? Huknięcie. Uuu, ale gol strzelił. Gol zawodnik. Gol zawodnik normalnie. Uj. Dobrze, gol nie ma. Cavani gol musi być. Cavani. Uuu, ej, no halo. A gdy ja bym sfaulował gol, to by na pewno byłby faul. No, to jest jakiś scam normalnie. Dobra, zaraz chyba to wytniemy. Po reklamach. Pip. Dobra, gol zaczynamy. No, ale na serio gol? Gol, gol. Albo gol hukiem sobie raz. Kurczę. Dobra, gol. No nie, no gol miał być. Kurczę, miało być gol. Ale niestety nie było gola. I uwaga, Cavani gol. Cavani huknij. Ajdź, gol miał być Cavani. Ale myślę, że nie obronił, więc byśmy mogli polecieć. Jak najbardziej byśmy mogli. Dobra. Cavani gol. No nie no, Cavani miał być gol. No nie no. Musimy niestety zawodnika zmienić naszego. Nie dobrze, Cavani. Ajdź, mogłem przyjąć. Dobra, spokojnie, tak i tak wygrywam trzy zero na razie. Dobra, lecimy dalej. Dobra, jesteśmy już z powrotem. Cyk. O, dobrze, dobrze, gol. Gol. Ajdź, gol, niestety źle zagraliśmy gol. Dobra, ten gol. Zagrajmy coś, proszę, z gol. No i masz to, brawo. Dobrze, gol. Brawo, gol. Leć, proszę, gol. Gol Cavani, musisz. Kurczę, troszeczkę w opóźnieniu. No i masz to gol. No nie no, oddaj tą gol, bramkę gol. Daj gol. O, panie. Gol. O, panie, gole.
O panie z golem, chyba pan sobie śni, że taką bramkę będzie pan strzelał. Dobra, wybiegniemy bramkarzem troszeczkę. Aha. Wow, ale fart, ale teraz bym zryzykował. Dobra, robimy teraz to tak, patrzcie. Cyk. Cyk, zagrywam do bramkarza. Wychodzimy tutaj i wybijamy. Okej, dobrze. No i patrzcie, czy to będzie akcja golowa? Gol? Jeśli tak, to fajnie. Kurczę, źle. Ale rożny, no. Kolejny nasz zawodnik ma kontuzję, gol. Dobra, i gol. No nie. A czemu tego gol nie złapałeś? Czemu tego nie złapałeś? Czemu tego nie złapałeś? No halo. Ale gol, oddaj gol. No kurczę, gol. Gol, oddaj tą piłkę. No gol, oddaj tą piłkę. Oddaj tą piłkę, gol. Buh, nie ma. No obroń to. Jest, słupek. Słupek, gol. Dobrze, nie ma słupka. Znaczy jest słupek, gol. Dobra, spokojnie, jeszcze mamy akcję, jeszcze mamy akcję golową. No nie. Już koniec gol, na serio. O, ale dzisiaj biegał, to, to też jest coś. Niestety dwie kontuzje złapaliśmy, więc chyba już niestety będziemy kończyć. Także jeśli wam się spodobało, pamiętajcie o łapce, o subskrypcji z dzwoneczkiem i a i zapraszam zaraz na kolejny odcineczek o osiemnastej zero zero.